Na początku listopada w Warszawie odbyła się wyjątkowa debata Polskiego Towarzystwa Diabetologicznego z okazji Światowego Dnia Cukrzycy dwa tysiące dwudziestego piątego. Spotkaliśmy się pod hasłem Pracuję z cukrzycą. Osoba z cukrzycą na rynku pracy w Polsce w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Żeby porozmawiać o tym, że cukrzyca nie musi być przeszkodą w aktywnym, zawodowym i pełnym życiu. W jednym miejscu zgromadzili się eksperci, lekarze, przedstawiciele organizacji pacjenckich i osoby, które na co dzień pokazują, że z cukrzycą można wszystko. Była to inspirująca rozmowa o edukacji, nowoczesnym leczeniu i o tym, jak wspólnie możemy budować bardziej świadome i otwarte społeczeństwo. Już czternastego listopada, w sam Światowy Dzień Cukrzycy, zapraszam na emisję całej debaty na portalu Polityka Zdrowotna oraz w jego mediach społecznościowych. Niech to będzie nasz wspólny głos. Głos osób z cukrzycą, lekarzy i wszystkich, którym zależy na lepszym życiu z cukrzycą.